Jaki masz poziom polskiego? Sprawdźmy to. To jest klucz. To są chusteczki. To jest szczoteczka do zębów. To są nożyczki. To jest gumka do włosów. A to jest taśma. To są sznurówki do butów. A to jest agrafka. To jest penseta albo pensetka. A to są kombinerki. Jak ci poszło? Ile z tych słów znałeś? Napisz w komentarzu.